Programie Dieta Nieoczywista. Jest to program, w którym poruszam tematykę związaną z szeroko pojętym zdrowym stylem życia, w tym z odżywianiem i suplementacją. Dziś porozmawiamy sobie o tym, czy to, co jemy, ma wpływ na nasze samopoczucie, dlaczego nieodpowiednia dieta może przyczynić się do rozwoju depresji oraz jakie składniki powinny znaleźć się w diecie osób chorujących na depresję. Jeśli już o depresji mowa, to powiedzmy sobie, czym ona tak naprawdę jest. Według Światowej Organizacji Zdrowia depresja stanowi niemożność do wykonywania podstawowych czynności, niezdolność do pracy i jest jednym z najczęściej spotykanych zaburzeń psychicznych na świecie. Jeśli pomyślimy sobie o tych dwóch dziedzinach medycznych, takich jak psychiatria i dietetyka, to bardzo rzadko jesteśmy w stanie te dziedziny ze sobą połączyć. Wyobraźmy sobie doktora Freuda, który leży w rozpartym fotelu skórzanym z pekającą fajką i przypisującego recepturę na pieczonego łososia. No, wydaje nam się to niedorzeczne. Natomiast między dietetyką a psychiatrą są bardzo duże połączenia. Z doświadczenia wiem, że coraz większe grono lekarzy odsyła swoich pacjentów również do dietetyków z racji tego, że odżywianie i konkretne składniki odżywcze mają bardzo duży wpływ na nasze samopoczucie oraz na funkcjonowanie naszego układu nerwowego. Wielu z nas świadomych jest też, że nasze wybory żywieniowe mają wpływ na rozwój na przykład chorób takich jak cukrzyca, insulinooporność, nadciśnienie, odpowiednia dieta ma wpływ na naszą sylwetkę. Natomiast nie wszyscy z nas są w stanie sobie połączyć to, że dieta ma wpływ również na nasze samopoczucie, na stan naszego zdrowia psychicznego oraz na rozwój właśnie chorób z pogranicza chorób psychicznych. Mówi się też, że jelita to nasz drugi mózg. Nie bez powodu. Mimo to, że narządy te leżą tak daleko od siebie, są ze sobą połączone nerwem błędnym, przez który przechodzą wszelkie informacje, wszelkie sygnały. Czyli z mikrobiomu sygnały mogą potencjalnie oddziaływać na ośrodkowy układ nerwowy, a z układu nerwowego mogą oddziaływać na naszą mikrobiotę jelitową. Dodatkowo nasza mikrobiota jelitowa jest odpowiedzialna za funkcję neurotransmiterów i neuromodulatorów. Tak naprawdę aż 90% serotoniny produkowanej w naszym organizmie produkowana jest właśnie w jelitach. Dlatego ta liczba, tak wysoka liczba, powinna Państwu już uzmysłowić, jak bardzo ważna jest nasza mikrobiota jelitowa w kontekście naszego zdrowia psychicznego i samopoczucia. Jak wiadomo, nasze jelita zasiedlają bakterie, a prawidłowa mikrobiota jelitowa jest niezbędna nie tylko dla funkcjonowania układu pokarmowego, ale też dla zachowania zdrowia psychicznego. Zaburzenia czynnościowe jelit, takie jak zespół jelita drażliwego czy nieswoiste zapalenia jelit, będą odbijały się negatywnie na naszym zdrowiu psychicznym.
Jeśli w naszych jelitach nie będzie odpowiednich szczepów bakterii, to tak naprawdę zakłócona zostaje produkcja neuroprzekaźników takich jak serotonina, dopamina, glutaminian czy kwas gamma-aminomasłowy, w skrócie GABA, czyli związków, które odgrywają istotną rolę w regulacji nastroju, pamięci czy uwagi. Podsumowując, aby równowaga pomiędzy naszymi populacjami bakterii jest konieczna, dlatego aby wytwarzać niezbędne dla siebie związki, jelita zaś potrzebują prawidłowo funkcjonującego mózgu. Potwierdzają to również badania naukowe, które już nieraz zostały przeprowadzane właśnie na osobach chorujących na depresję. Zubożona mikrobiota jelitowa, czyli ta bardzo, mówimy tutaj o mikrobiocie jelitowej, która jest bardzo uboga w też dobre szczepy bakterii, będzie wpływała negatywnie na nasze zdrowie psychiczne. Badania wykazały, że osoby właśnie z taką słabą bakterią, słabą mikrobiotą jelitową niestety, ale częściej chorują na depresję, a w przypadku osób właśnie chorujących na depresję te zaburzenia i te objawy stają się jeszcze bardziej silne. Kiedy stres daje nam siwe znaki, bardzo często skłaniamy się ku takiej żywności na pocieszenie, tak zwanym comfort food. Zostało też przeprowadzone badanie wśród amerykańskich studentów, jakie produkty, jakie posiłki jedzą najczęściej w momencie, kiedy dopada ich bardzo silny stres. I jak się okazało, na pierwszym miejscu były to napoje słodzone, gazowane i ogólnie słodycze, produkty bogate w cukier. Na drugim miejscu były to produkty bogate w tłuszcze trans, produkty przetworzone i na trzecim miejscu były to produkty słone, czyli tutaj jakieś chipsy, paluszki i tego typu produkty. Jak się okazuje, nie każdy, kto cierpi na depresję, żywi się takim przetworzonym jedzeniem, tak zwanym śmieciowym jedzeniem, ponieważ choroba ta ma bardzo różnoraki wpływ na nasze łaknienie. U niektórych depresja będzie powodowała brak apetytu, a u drugich osób wręcz wzmożone uczucie głodu. Wielu pacjentów pomija posiłki, a jeśli już się na nie decyduje, to niestety, ale dokonuje nieprawidłowych wyborów żywieniowych. Ma to związek z produkcją stężenia serotoniny, dlatego też dbanie o siebie, przygotowywanie zdrowych posiłków może być tak naprawdę dużym wyzwaniem dla osób chorujących na depresję, a te tak naprawdę batoniki, chipsy czy inne produkty przetworzone będące na wyciągnięcie ręki często są przez takie osoby spożywane. Jeśli już powiedzieliśmy sobie o tym, co najczęściej jest spożywane właśnie u osób chorujących na depresję, to przejdźmy teraz do takich dwóch składników, których nadmierne spożywanie będzie przyczyniało się do pogorszenia naszego stanu psychicznego. Pierwszym z nich jest cukier.
Od dawna uważa się, że złe samopoczucie pozbawia nas umiaru w jedzeniu słodyczy. Co ciekawe, badania też pokazują, że taka sytuacja pojawia się coraz częściej, głównie u młodych osób. Dlaczego cukier może powodować depresję? Glukoza, czyli rodzaj cukru, który jest niezbędny dla naszego mózgu, jest tak naprawdę niezbędnym paliwem dla mózgu, umożliwia mu prawidłowe funkcjonowanie. W ciągu doby nasz mózg potrzebuje 62 gram glukozy do prawidłowego funkcjonowania. Przypomnę też, że w mózgu znajduje się ponad 100 miliardów komórek nerwowych i zapotrzebowanie mózgu na energię możemy pokryć z takiego dziennego, tradycyjnego, dobrze zbilansowanego żywienia, niekoniecznie z dużej ilości produktów bogatych w cukier. Spożywanie tych niezdrowych, przetworzonych produktów, takich jak właśnie produktów bogatych w cukier, jakieś słodkie przekąski, wyroby cukiernicze, wyroby piekarnicze, będzie przyczyniało się do nasilania stanu zapalnego, a to może nasilać objawy depresji czy innych zaburzeń psychicznych. Aby zminimalizować ryzyko występowania depresji, należy unikać produktów wysoko przetworzonych, unikać produktów z wysokim indeksem glikemicznym, zamienić je na te produkty ze średnim ładunkiem glikemicznym oraz niskim. Jak to zrobić? Wystarczy pieczywo pszenne i produkty pszenne zamienić na te pełnoziarniste, takie jak ryż brązowy, komosa ryżowa, płatki owsiane, nasiona chia, produkty też o niskim indeksie glikemicznym, czyli warzywa, owoce, głównie owoce jagodowe, niskocukrowe. Drugim składnikiem, który też będzie wpływał na pogorszenie naszego stanu psychicznego, jest tłuszcz. W ostatnich latach dość mocno zmieniło się podejście do tłuszczu w diecie. Początkowo uważano, że wszystkie tłuszcze mają negatywny wpływ na zdrowie, niezależnie od pochodzenia. Natomiast teraz bardzo często już wyróżniamy te tłuszcze złe, czyli tą margarynę, oleje palmowe, oleje uwodornione, które będą przyczyniały się do powstawania chorób układu krążenia. Dzielimy również tłuszcze na te dobre, które powinniśmy na co dzień spożywać. Do nich zaliczamy awokado, nasiona chia, różnego rodzaju pestki, oliwę z oliwek, olej lniany, orzechy. Jeśli chodzi o tłuszcze, to dzielimy je na nasycone i nienasycone. Te nienasycone z kolei na jednonienasycone i wielonienasycone. Do tych wielonienasyconych zaliczamy kwasy omega-3 i omega-6, które głównie w naszej diecie powinny się pojawiać. Jeśli chodzi o kwasy omega-6, to pamiętajmy, że tutaj też rozróżniamy dobre, jak i złe. Jeśli mówimy o tych dobrych, to oczywiście pochodzenia roślinnego, głównie znajdziemy je w olejach roślinnych. Dobrym źródłem kwasu omega-6 jest olej z wiesiołka, który zawiera kwas gamma-linolenowy.
właśnie zawarty w tym oleju. Spożywanie produktów bogatych w tłuszcz będzie pozytywnie wpływało na naszą dietę, ale tylko na nasze samopoczucie, ale tylko wtedy, jeśli będą one spożywane w odpowiednich ilościach i w odpowiednich proporcjach. Przejdźmy teraz do tego, co powinniśmy spożywać na co dzień, aby poprawić nasze samopoczucie, co powinny jeść osoby, które mają jakieś zaburzenia psychiczne, które cierpią na depresję. Przede wszystkim kwasy omega-3, które wykazują bardzo silne działanie przeciwzapalne, są budulcem błon komórkowych, biorą udział w procesie wytwarzania hormonów. Niestety w naszej diecie, mimo to, że często spożywamy jakieś tłuste ryby morskie, które są właśnie najlepszym źródłem kwasów omega-3, to okazuje się, że tych kwasów omega-3 dostarczamy do organizmu zbyt mało, a prawda jest taka, że nasz organizm nie jest w stanie ich samodzielnie syntetyzować, dlatego powinniśmy przyjmować je wraz z pożywieniem oraz suplementacją. W przypadku osób chorujących na depresję przeprowadzono wiele badań naukowych na temat spożycia kwasu EPA i DHA pochodzenia rybiego bądź też morskiego, bo przypomnę, że te kwasy możemy również pozyskać z mikroalg morskich. I jak wykazały badania naukowe, osoby, które spożywają duże ilości kwasów omega-3, tak naprawdę mają o wiele mniejsze i delikatniejsze objawy depresji. Jeśli chodzi o spożywanie kwasów omega-3, to nawet amerykańskie Stowarzyszenie Farmaceutyczne wydało takie rozporządzenie, że oprócz tego, że leczymy pacjentów z depresją farmakologicznie, to tacy pacjenci powinni również przyjmować 1 gram kwasów omega-3 dziennie, aby zminimalizować te objawy depresji i zmniejszyć zdecydowanie postęp tej choroby. Jeśli chodzi o spożycie kwasów omega-3 w diecie, to bardzo często zdarza się, że też spożywamy je w zbyt małej ilości, spożywamy więcej kwasów omega-6 w stosunku do omega-3, co niestety będzie działało prozapalnie. Dlatego pamiętajmy, że to źródło kwasów omega-3 w diecie powinno się pojawić i jest to jeden z suplementów diety, które bardzo często są rekomendowane dla osób zmagających się z depresją. Nie możemy też zapomnieć o witaminie D3, potocznie zwanej witaminą słońca, którą no niestety w tym okresie jesienno-zimowym nie jesteśmy w stanie jej syntetyzować. Tak naprawdę, jeśli chcielibyśmy zaspokoić swoje dzienne zapotrzebowanie na witaminę D3, powinniśmy w okresie letnim przebywać w tych godzinach największego nasłonecznienia, mniej więcej 15 minut, na tym pełnym słońcu z odsłoniętymi rękoma, jak i nogami. Natomiast co my w tym czasie robimy? My jesteśmy najczęściej w pracy, w budynkach, w pomieszczeniach zamkniętych, klimatyzowanych i niestety dostępu do tego słońca nie mamy. Z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że przyjmując 2000 jednostek witaminy D3 przez cały rok, czyli tą rekomendowaną dawkę Nie tylko w tym okresie jesienno-zimowym, ale też letnim. Okazało się, że poziom jest dość niewystarczający, dlatego polecam zawsze sprawdzenie tego poziomu wyjściowego witaminy D3 w surowicy i dostosowanie dawki do naszych potrzeb. Jeśli chodzi o witaminę D3, to ona również będzie bardzo pozytywnie wpływała na nasze samopoczucie, na stan naszego zdrowia psychicznego, dlatego też poleca się ją właśnie w przypadku depresji. Jeśli chodzi o witaminy, które również powinny pojawić się w diecie osób chorujących na depresję, w diecie osób, które chcą poprawić swoje samopoczucie, są to witaminy z grupy B, które wpływają na pracę układu nerwowego, zapobiegają też często depresji i łagodzą jej objawy. Najważniejsze tutaj są foliany, czyli witamina B9 i witamina B12. Między pełnionymi przez nie funkcjami występują wzajemne zależności. Niedobory witaminy B12 bardzo często prowadzą do niedoboru folianów, co z kolei może przyczyniać się do utraty komórek nerwowych mózgu, tych głównie w hipokampie. Najczęstszym właśnie objawem też folianów jest depresja. Foliany mogą też uczestniczyć w procesie wytwarzania serotoniny, która w przypadku osób chorujących na depresję jest na niskim poziomie. Do głównych źródeł folianów zaliczamy zielone warzywa liściaste, które możemy spożywać tak naprawdę każdego dnia. Może to być rukola, może to być szpinak, jarmuż czy inne produkty zielone, natka pietruszki, które przemycimy w koktajlu, w zupach, sałatkach czy też na kanapkach. Warto też włączyć do diety duże ilości roślin strączkowych, cytrusów, bananów, awokado, orzechów, nasion, jak też ryb, które będą źródłem właśnie wymienionych witamin. W zapobieganiu depresji i łagodzeniu jej objawów znakomicie sprawdzają się również pozostałe witaminy z grupy B, tutaj mowa o witaminie B1, tiaminie i B2, pirydoksynie. Kolejne witaminy, które również powinny pojawić się w diecie, to witaminy o potencjale antyoksydacyjnym. Mówimy tutaj o witaminie A, witaminie C oraz E. Witaminy te naturalnie znajdziemy w owocach i warzywach. Jeśli chodzi o witaminę A, to przede wszystkim marchew, bataty, szpinak, fasola, witamina C, wszystkie produkty, tutaj wszystkie owoce cytrusowe, jak również papryka, kiwi, brokuły. I witamina E to również produkty roślinne, znajdziemy je głównie w orzechach, olejach roślinnych. W diecie nie może zabraknąć również żelaza, które jest niezbędne do tworzenia osłonek mielinowych, które chronią komórki nerwowe. Istnieje bardzo duży związek pomiędzy niskim poziomem żelaza a depresją. Jak też wykazują publikacje naukowe, bardzo często na niedobór żelaza i na depresję cierpią osoby, które przechodzą na dietę wegańską bądź wegetariańską.
Jak wiadomo, w tych modelach diet pozbywamy się produktów mięsnych, przez co nie jesteśmy w stanie sobie tego żelaza dostarczać naturalnie wraz z dietą. Natomiast jak okazuje się, osoby, które przechodzą na dietę wegańską czy wegetariańską, bardzo często nie robią tego pod kontrolą lekarza czy dietetyka, przechodzą samodzielnie. Jak się później okazuje, ta dieta jest bardzo źle zbilansowana i z diety, która jest rekomendowana jako dieta prozdrowotna, okazuje się, że narobiliśmy sobie często więcej szkody niż pożytku. Warto również zwrócić uwagę w diecie na selen, na cynk oraz magnez. Jeśli chodzi o produkty, a w zasadzie o przyprawy, które powinny znaleźć się w diecie i które mają udowodnione działanie właśnie na nasz układ nerwowy, takie o potencjale antyoksydacyjnym, to pierwszą taką przyprawą jest szafran. Według badań naukowych on bardzo istotnie łagodzi objawy depresji. Szafran jest chyba najdroższą przyprawą świata. Szafran jest droższy od złota, a to też oznacza, że jest bardzo intensywny w smaku, dlatego należy używać go z takim rozsądnym umiarem, wystarczy szczypta do dodawanych potraw. Druga przyprawa o takim potencjale antyoksydacyjnym to kurkuma, a dokładnie zawarta w niej kurkumina, która jest bardzo silnym antyoksydantem. Możemy oczywiście kurkumę dodawać do wszelkich potraw takich rozgrzewających, do jakiegoś curry, zupy krem, pieczonych warzyw. Natomiast spożywając samą kurkumę jako przyprawę, nie jesteśmy w stanie sobie dostarczyć jej aż tak dużo, aby uzyskać to działanie antyoksydacyjne na najwyższym poziomie. Powinniśmy tej kurkuminy, czyli składnika aktywnego, który jest zawarty w kurkumie, spożywać od 500 do 1000 mg dziennie. Dlatego poleca się wtedy włączenie dodatkowej suplementacji. A jeśli mowa już o kurkuminie, to nie zapominajmy, że aby była ona aktywowana w naszym organizmie, należy spożywać ją z piperyną, czyli związkiem czynnym zawartym w pieprzu. Dlatego, drodzy Państwo, jeśli już przygotowujemy jakiś posiłek i dodajemy do niego kurkumę, to nie zapominamy o pieprzu, aby uaktywnić właśnie to działanie kurkuminy o potencjale antyoksydacyjnym. Kolejna przyprawa, która również wykazuje działanie przeciwdepresyjne, to oregano, który zawiera aktywny składnik, jakim jest karwakrol. Oregano możemy dodawać do wszelkich potraw, mogą być to sałatki, jakieś marynaty, zupy, marynaty na przykład do jakichś oliwek, czy do przyprawiania na przykład pieczonych warzyw. Jak w takim razie powinna wyglądać dieta, która będzie uwzględniała wszystkie wymienione produkty? Jak w przypadku wielu chorób znakomicie sprawdzi się model diety śródziemnomorskiej, która ma bardzo wysokie działanie przeciwzapalne, antyoksydacyjne, bazuje głównie na świeżych owocach, warzywach, na porcji zbóż pełnoziarnistych w każdym posiłku. Wykazuje również duże spożycie oliwy z oliwek, olejów roślinnych, orzechów, pestek. Śródziemnomorski styl życia opiera się Głównie tak naprawdę na produktach lokalnych, produktach świeżych. Mięso tak naprawdę jest rekomendowane raz w tygodniu, dobrej jakości czerwone mięso. W większości są to produkty roślinne, produkty strączkowe. Może to być fasola, ciecierzyca, soczewica, bób. Do gotowania, smażenia używa się najwyższej jakości oleje. Tutaj mowa o oliwie z oliwek do produktu, do takich potraw, które robimy na ciepło, natomiast na zimno korzystamy z olejów tłoczonych na zimno, dobrej jakości olej lniany, rzepakowy, z wiesiołka, z ogórecznika. W ramach tego stylu życia, też tego modelu życia, modelu diety spożywa się bardzo mało nabiału, natomiast skupia się też na rybach, na owocach morza. Oczywiście chcąc poprawić swoje samopoczucie, nie musimy od razu przechodzić na dietę śródziemnomorską, natomiast postarajmy się ją przekształcić na takie polskie, na nasze warunki, gdzie możemy zminimalizować spożycie produktów wysoko przetworzonych, a zwiększyć z kolei spożycie produktów roślinnych, owoców, warzyw, roślin strączkowych, ryb i owoców morza. Pamiętajmy też, że nasz model żywieniowy, nasz sposób żywienia dostosowujemy do naszego stanu zdrowia, do naszych wyników badań oraz preferencji smakowych. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do zobaczenia.